e kryptografia kropka p l. Źródło wiedzy o kryptografii i steganografii. Kryptografia. W dzisiejszym świecie ponad trzydzieści procent mieszkańców globu korzysta z internetu. Jednak większości z nich pojęcie, jakim jest kryptografia, jest zupełnie obce. Większość z nich używa go do komunikacji za pomocą komunikatorów internetowych lub poczty elektronicznej. Miliony osób korzystają z usług bankowości internetowych, a także zakupów przez internet. Bardzo ważnym elementem tego typu czynności jest bezpieczeństwo i właśnie dzięki kryptografii jest ono zapewnione. Podczas korzystania z usług sklepów czy bankowości internetowej nasze połączenie jest szyfrowane i dzięki temu dane naszej karty kredytowej czy konta bankowego nie mogą zostać podmienione lub skradzione. Podczas logowania się przez internet na konto bankowe dane przesyłane są na serwer banku. Gdyby nie były szyfrowane, mogłyby być przechwycone i wykorzystane przez niepowołane osoby. Kryptografia i steganografia to pojęcia, które powinien znać każdy. To właśnie kryptografia zapewnia nam bezpieczeństwo w internecie, a w połączeniu ze steganografią jej możliwości w zakresie zapewnienia bezpieczeństwa w internecie są ogromne. Na tej stronie znajdziesz wiele przydatnych informacji zarówno o kryptografii, jak i steganografii. Nieodłącznym elementem kryptografii są szyfry. Można je podzielić na szyfry klasyczne, szyfry symetryczne oraz szyfry asymetryczne. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału.